Ej, co to robi ta linka? Ta linka tu przecież nie była?
Gdzie?
Tu, no widzisz tu całą. A to czy nie była? Tak czy nie, prosta odpowiedź, a nie.
Tak.
Fajnie, dobrze wiedzieć. Gdzie on jest? Ja nie dam sobie rady. To za syf.
To nas prześladuje, stary. To będzie być taki Pathfinder, że nas będzie przez cały mecz prześladował, gdzie on jest, gdzie skończy się na tym, że nas zabije, jak będzie dwa oddziały.
A nie, to będzie tak. Właśnie, nie, to nie, o nie, nie, on nas nie zabije. To będzie takie, o, trzy oddziały. Pathfinder nas bije i jakiś inny oddział nas bije. I takie Pathfinder nam przeszkadza, kiedy my próbujemy...
My zabijemy Pathfindera, a ten trzeci po prostu przychodzi i nas dobija.
Właśnie. Mi zabijamy Pathfindera, a później trzeci nas przychodzi, bo tam Pathfinder zniszczył całe zbroje. Tak wygląda świat.
Tak jak z tym gipkiem wtedy.
True damage. Prawdziwy, prawdziwy ból.
Stary, to jest tak jak z tym gipkiem wtedy.
Tak, to był najgorszy. Nienawidzę śmiecia. Do tej pory pluję na niego. Bardzo ładnie się biją.
Pytanie, gdzie są ci drudzy?
Ja bym ich ignorował. Do widzenia.
Ale pytanie jest, z kim oni się pruli. No wiem, ale z kim?
Tam i tam. No. Z kim to ja nie wiem, nie umiem patrzeć z 230 metrów.
Tam? Nie widziałeś? Ja umiem, bo mam celownik snajperski.
Nie, nie umiem patrzeć. Ja nie umiem patrzeć.
Ja tam nikogo nie widzę.
Ty umiesz, nie ja. Przykro mi, że ty masz super, super fajną 4 razy 8.
Poczekaj na mnie! Dawid! Nie raszuj sam! Czekaj!
Aha. Przepraszam.
Ja cały czas mam ulta, nie?
Idziesz.
Idę, idę.
O. Znowu strzelałem.
Sentinel.
Tym razem tam.
No bo tam jest chłop.
Z klatki do tam. No to fajnie. To może poczekamy na niego tutaj za tą skałką, za tą tu.
Dostał z 230 metrów.
Ale żeś to zwalił? No to... Odwalone perfekcyjnie, Mateusz.
Jeszcze jak. Ale to był na razie mój najdalsze trafienie.
Uważaj, żeby z klatki nie strzelił.
Wraith idzie portalem.
Skąd?
I ona chyba gdzieś albo tu wyjdzie. Ona chyba tu poszła gdzieś, wiesz? Ona tu będzie.
Uważaj na klatkę, na klatce są.
Przecież. Wiem.
No to...
Albo już poszli, nie wiem.
Nie poszli. Oj, nie, nie, poczekaj, się nie strzelają do Wraitha.
Idziemy na tamę już?
Tak, idziemy.
Nie, to tylko ty.
To tylko ty. Czemu nie aż ty?
Dobra, ktoś polajkował mój sztandar, który jest na repulsorze.
Ja nie wiem, jak jest od lajkowanie tego sztandaru, co nie?
No przychodzi typ i na przykład z 200 metrów albo nawet z 300 może zalajkować po prostu, patrząc na niego, może dać strzałkę w dół, wiesz, tak jak tego.
O, kolba snajperska. Wiesz co ja bym patrzał?
Ktoś na repulsorze po prostu, ktoś na repulsorze po prostu dał mi tego, dał mi...
Ja bym patrzał na te drzwi.
A wiesz, co to znaczy, że ktoś jest na repulsorze? To znaczy, że ktoś może być bardzo blisko.
Jaki repulsor? My byliśmy...
No na repulsorze przecież.
Tutaj postawiłeś szpraja przy Octane.
Aha, tu. No ale wiesz, to znaczy, że skoro stąd ktoś musiał dać, lajkować, to znaczy, że gdzieś tam byli. Albo tam.
Oni by tego nie widzieli, bo to postawiłeś na dole.
Ale... To powiedz mi tak, to jak działa te lajkowanie?
Więc oni by stamtąd tego nie zauważyli.
Ja?
Nie mam absolutnie pojęcia.
Jeśli nikt mnie nie spetytuje, to jak działa te lajkowanie, co? Bo ja kurde już nie wiem.
Tu się prują.
Wow. No, oczywiście musi walnąć. Dobra, może ja im pomogę, co?
Leży. Leży dwóch.
Pomóc. A może trzech fajnie by było, gdyby leżało. Strzelę tam do... Czy oni kucają, czy mi się kurwa zdaje? Umiesz dorzucić tam ulta? Nie, przecież co to? To nie jest kurde pocisk.
To jest granat. A to aż tak daleko nie leci na pewno. Kolejni.
Ja tam idę do nich.
Czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj na mnie, proszę cię. Poczekaj. Zanim zrobisz coś głupiego, to poczekaj.
Jasne, chodź. Wiem, ale czekam. Właśnie, dzięki za tym. Przyda się. Piki like.
Potrzebuję 60 depsów jeszcze zadać. Dobra, idę.
Chodź, chodź, chodź.
Mam ulti przygotowanego. Jak coś.
No wiem, gdzie oni się prują. Dobra, i chodź, idziemy po nich.
Widzisz, się prują?
Mhm.
Wow. To by się spodziewał.
Patrz. Chodź, chodź, chodź. Na White Workerze.
Mhm. Serio? A, no rzeczywiście po lewo.
Jejt.
To ty...
Kurują się tam. Gdzieś oni się tu kurują.
A. A, rzeczywiście, masz rację.
O, widzisz?
Masz rację. It's a corona time.
<laughs> Siema, Rave. To było takie piękne. Tak sobie stoisz, a ja tak przychodzę, takie pyk. Uwaga, jeszcze dwa oddziały.
Postaram się uważać.
Po prostu nie leć na pałę i będzie dobrze. Dobra, wymaksowany triple take.
Po prostu miej przy sobie R45 zamiast Prowlera.
Dobra, ten.
Albo proszę jakiś przełącznik ognia. Nie. Jak zawsze. Ej! Linka!
Słyszałem.
Jest! Kurwa! Ty chuju! Jebany! Śmieciu! Żebyś zdechł! Ty kurwa longbowem.
Chodź, zostaw go, zostaw go. Zostaw go, chodź.
Kurwa, zdechnij. Jebany kurwa.
Niech spłynie w strefie, stary.
Strefa dupą.
To jest ten Pathfinder!
Co? Ale
To jest ten Pathfinder! On jest...
przecież on nie istnieje już.
Jak nie?
Ucieka! Ale on jest solo!
Gdzie on jest?
Przecież.
Wiem! Bo to jest Pathfinder! On miał Octane'a w teamie przecież.
To dawaj, ciśniemy go!
Chodź tu, śmieciu.
Chodź, ale ej, mam w tym mogę tak, jeśli on ma legendarną czy leżącego, to możemy nawet się który poznęcać? A jeśli nie ma, to damy mu trochę szansy. Dobra, nie ma go tu.
Stamtąd gdzieś. Wiesz co, dostałem z nieznanego mi kierunku.
Strefy, przyznajmy się.
Ej, tam jest! Ale to nie jest Pathfinder, to jest Wraith.
To ma To jest jeszcze inny oddział.
No jest, bo są dwa ostatnie, stary.
Rape.
No tak. Wraith, Pathfinder i ta Wraith ma jeszcze kogoś w teamie. Pytanie, gdzie ten Pathfinder?
Wiesz co, linkę postawił. Widzę linkę. Jak jest postawiona.
Masz wielkie apteczki, bo mam tylko małe strzykawki jak coś.
Ja nie mam nic, chłopie, wielkiego. Właśnie o to chodzi. Chociaż mam baterię, może być? Nie.
Góra! Tam jest ten Pathfinder.
Cofaj się! Cofaj się! Cofaj się! Baterię ci dać?
Wiesz co, ja mam 12 ogniw, wolę je wykorzystać.
Dobra.
Wiesz co, chodź do strefy. Chodź do tamtego domku już.
Giving him the chimney. Give my shields a recharge.
Oczywiście, że będzie.
Poczekaj chwilę. O ma longbowa i... Ej, czy oni są sami? Wraith jest sama i Pathfinder jest sam?
Tak. Wraith jest sam i Pathfinder jest sam. Kuruj się.
Ała!
No gadam ci, kuruj się, a nie. Dobra. Strzela we mnie.
Healing. Watch my back.
Łatwo. Jeśli oni będą nas przy...
Barykadujemy drzwi. Stań przy drzwiach! Stań przy drzwiach!
Nie, ale oni... Ale wiedzą, że jedną rzecz, że on...
Stań przy tamtych drzwiach!
Dobra, stałem.
Nie blokujmy obydwoje drzwi po prostu.
Ale powiem ci jedną rzecz, ale jest minus. Oni mamy dziury w dachu. Wiedzą, że o tym.
Wiem.
Jest!
Oh, painless.
Dawaj, rzucaj!
Widzę.
Enemy spotted.
Tam jest Wraith gdzieś.
Dobra.
Oni są sami. Wraith jest sama i Pathfinder jest sam.
Się da zrobić.
Jest ktokolwiek?
Dobra, Pathfinder ucieka.
One less thing to worry about.
Dostał? Bo widzę Pathfindera.
Tam gdzieś jest Wraith.
Tu jest. Dobra, ja widzę Pathfindera, jakby co. Będę mieć go na oku.
Ja patrzę tam, gdzie jest Wraith.
Ale patrz, jak się na mnie patrzy, bo co, bo kurde, jeden ci zabije, co ty śmieć.
Pop in the chimney.
No chodź, wyjdź do ludzi, co? Boisz się. Patrz, skin z tego. Nowy najnowszy skin. No wyjdź, wyjdź. No skurwys.
A co? Ej, pamiętasz, co ci mówiłem o Pathfinderze, który będzie nas prześladował przez całą grę?
Patrz jak się... No to to jest właśnie on. I jeszcze ma skin z tego eventu, który teraz jest. O! No i właśnie przeciął na dach. Mamy dziury w dachu, pamiętaj o tym.
Wiem. On się z Wraith strzela. Wraith załatwił.
Only one squad left.
Został tylko on na dachu.
No to został Pathfinder tylko. No nie, zhakuj te drzwi.
Pop in the chimney. Give me a sec. Recharging shield. Giving him the chimney. Give my shield a recharge.
Dobra, jedę pod podłogę. Jedę pod podłogę, idę do domku, idę pod podłogę.
Seems like plan, seems like plan.
Pamiętaj, patrzymy z obu stron.
To może być największy zdrajca na świecie.
Nie jest dach.
Dobra, to będzie do strefy samej siedzieć.
Hold on, shields recharging.
Mamy dwóch, a on jest jeden.
Tylko ja mam Wingmana i Triple Take'a. A ty masz?
Wszyscy koniec strzykawki już. Ja mam Prowlera. Może zadziała coś. Czy on postawił sobie linkę do strefy? Czy mi się zdaje?
Nie, on tu jest dalej na dachu.
Hostile. Danger close.
Wiesz co, ja zrobię ryzyko.
Dobra, to...
Czekaj. Strefa jest na tym kamieniu.
Nie, ale mamy minutę. Mamy minutę, spokojnie.
Strefa jest na tym kamieniu.
Dobra, ważne jest to, żeby go zabić.
Mam pomysł, mam pomysł.
Co?
Heads up. Dropping the pain.
O kurwa. <laughs> Ale jesteś geniuszem, Mateusz.
60 seconds left.
Jesteś geniuszem zła. Serio.
<laughs> Ja.
Dostał?
Nie, zdążę się schować do domku.
Nie, polosował się do domku. A chyba teraz wyszedł.
45 seconds. Ring ain't far.
Teraz tam wiesz, że jesteśmy pod spodem.
A, jesteś. R109 ma. Wiesz? To jest.
Dach.
3-0. Ring's close.
Recharging my shields.
Wiesz co, on szuka luki w podłodze.
Ale nie ma tu żadnej, właściwie o to chodzi. Chociaż jest jedna tutaj, ale ja przez niego nie trafię, to jest za mały hitbox.
Ring moves in 10.
Boże, to jest najnudniejsza walka, jakiejkolwiek miałem w życiu. To jest walka ze śmieciem.
Dobra.
Kurwo leszczem. Dobra, Prowler! W ręce i lecimy.
It's on. Ring's moving.
Uważaj. Ej!
Dobra, mamy to!
Ej, jesteś śmieć! Buła!
<laughs>
Buła z siebie, śmieć!
Nie mam kurde graffiti, żeby postawić. O, tym razem to my jesteśmy górą.
A ja mam go się zemścić.
<laughs> Tym razem to my jesteśmy górą.
Tak!
O, dobra. Challenge complete. Jesteśmy spełnieni. Wygrana jest.